Stary ogrodnik zdradził mi, co dać do dołka pod ogórki. Dzięki temu mam niezwykłe plony. Ogórki zbieram całymi wiadrami niedługo po ich posadzeniu do gruntu. Jak to możliwe? Ogórki do wzrostu potrzebują ciepła i sporo wody. Już na etapie sadzenia możesz zapewnić im odpowiednie warunki. Sadzonki będą mogły rosnąć i się lepiej rozwijać. Każdy wie, że ogórki najlepiej rosną, kiedy jest ciepło. Możesz zapewnić to ciepło ogórkom już od samych korzeni. Sposób jest tak prosty, że aż trudno uwierzyć. Jeżeli masz trawnik i kosisz trawę, to zachowaj ją dla ogórków. Możesz też zerwać ją z obrzeża ogrodu. Trawa jest niezwykle cenna w uprawie ogórków już na etapie samego sadzenia. Dzięki niej ogórki będą miały ciepło już od samych korzeni. Wykop spory dołek. Wyłóż go wcześniej ściętą czy zerwaną trawą. Cały sekret tkwi w tym, że trawa, kiedy się rozkłada, wydziela ciepło. Zasyp więc ją pod ziemią w miejscu sadzenia ogórków. I dopiero na to posadź sadzonkę ogórka. Tak samo możesz przygotować ziemię pod wysiew ogórków. Trawa jak się rozkłada, to wydziela ciepło i dzięki temu ogórki rosną jak szalone. Podlej tym ogórki, momentalnie urosną. Latem będziesz zbierać je pełnymi wiadrami. Ten prosty nawóz sprawi, że będą rosły jak szalone. Dostarczy im niezbędnych składników. Szybko zobaczysz różnicę. Ogórki się zazielenią i zaczną rosnąć. Uszykuj litrowy słoik i wlej do niego dość ciepłą wodę, ale nie gorącą. Dodaj do niej jedną łyżkę drożdży suszonych. Zamieszaj wodę. Wsyp jeszcze 2 łyżki cukru. Zamieszaj, przykryj słoik i odstaw w ciepłe, ale ciemne miejsce na 2 godziny. Po tym czasie uszykuj jedno wiaderko 5-litrowe z ciepłą wodą, wlej do niego wodę z drożdżami. I wszystko wymieszaj. Tak otrzymamy koncentrat nawozu z drożdży. Do codziennego podlewania ogórków należy go jeszcze rozcieńczyć. Zanim to zrobisz, podlej najpierw ogórki zwykłą wodą. To ważne, aby zwilżyć dobrze podłoże wokół ogórków. Potem wykorzystaj słoik i nabierz 1 litr skoncentrowanego nawozu. Wlej go do 10-litrowego wiadra z ciepłą wodą. To wiaderko wystarczy do podlania około 10 sadzonek ogórków. Po 1 litrze nawozu na sadzonkę. Tak możesz podlewać ogórki nawet codziennie, jeśli jest taka potrzeba. Dostarczysz ogórkom niezbędnych składników i pobudzisz je do wzrostu. Będą owocować jak nigdy. Dlaczego ogórki są pakowane w folię? Powód może Was mocno zaskoczyć. Dlaczego zielone ogórki są pakowane w folię, a inne warzywa nie?
Producenci tego warzywa często decydują się na takie opakowania. Mogłoby się wydawać, że folia to zbędny dodatek, który generuje niepotrzebne śmieci. Okazuje się, że ma jednak ważne zastosowanie. Ogórki są jednym z najpopularniejszych warzyw kupowanych przez konsumentów. W sklepach najczęściej dostępne są dwa rodzaje ogórków. Gruntowe, które mają na skórce charakterystyczne wypustki, oraz szklarniowe, które mają gładką skórkę. Te drugie są pakowane w plastikową folię. Żeby zrozumieć jej zastosowanie, należy zagłębić się w budowę tego warzywa. Ogórek składa się w ponad 90% z wody. Zapewnia ona jego sprężystość. Odpowiada również za smak ogórka. Folia jest kluczowa dla transportu i smaku tego produktu. Okazuje się, że dokładne zabezpieczenie skórki za jej pomocą jest niezbędne. Zapobiega ona parowaniu wody z komórek warzywa, dzięki czemu kupujemy ogórki świeże, twarde i soczyste, a nie wysuszone, miękkie i gąbczaste. Folia ma też zastosowanie w transporcie. Ogórki szklarniowe często są importowane z innych krajów. Zabezpiecza ona je przed zgnieceniem. Zapakowane w folię próżniową chroni je przed pleśnią. Brak powietrza uniemożliwia dostawanie się do nich drobnoustrojów. Pomimo zabezpieczenia przed zanieczyszczeniami, należy pamiętać, że takie ogórki należy myć przed zjedzeniem. Choć mogłoby się wydawać, że pakowanie ich w folię jest mało ekologicznym rozwiązaniem, to bez tego zabezpieczenia warzywo nie miałoby szans trafić do naszego sklepu. Bardziej ekologicznym wyborem mogą być ogórki gruntowe. Pochodzą one z Polski, dlatego nie ma potrzeby, żeby pakować je w plastik. Tak wysiane pomidory zagwarantują Ci udane zbiory. Wiedząc, kiedy i jak siać pomidory, zgłębisz tajniki ogrodnictwa. Sekret silnych i zdrowych sadzonek to właśnie sposób i czas siania pomidorów. Pomidory sieje się mniej więcej 6 do 8 tygodni przed planowanym sadzeniem do gruntu. Jeżeli uprawiasz pomidory w tunelach, możesz wysiać je wcześniej. Jest jeden warunek. Tunel foliowy musi mieć ogrzewanie. Sama folia nie chroni rozsady pomidorów przed mrozem. Przydaje się wtedy agrowłóknina do okrywania pomidorów, ale ona też przy silniejszych kwietniowych czy majowych przymrozkach może nie uratować sadzonek. Natomiast pomidory gruntowe można siać 15 marca. Ten termin wybierają doświadczeni ogrodnicy. Dlaczego jednak ich rozsada jest zawsze lepsza? Po pierwsze, wysiewają większą ilość najpierw w skrzynkach. Potem przesadzają tylko te najsilniejsze i najzdrowsze sadzonki do kolejnej skrzynki, a dopiero potem do pojedynczych pojemników. Po drugie, ogrodnicy trzymają pojemniki z siewkami i sadzonkami w szklarniach czy pod folią, ale ogrzewaną. Sadzonki mają tam więcej światła niż takie uprawiane w domach na parapetach i mają zapewnioną odpowiednią temperaturę.
W dzień powyżej 20 stopni. W nocy trochę poniżej 20 stopni. Jeżeli nie masz ogrzewanej szklarni ani folii, lepiej siać pomidory pod koniec marca, ponieważ w mieszkaniach tych warunków się nie spełni. Mam na myśli odpowiednią ilość słońca. Zdarza się przecież, że niektórzy działkowicze w swoich mieszkaniach nie mają nawet okna od południa, dlatego ich sadzonki pomidorów są często powyciągane. Tak samo się dzieje, jeśli pomidory wysiejesz za wcześnie. Nawet jeśli masz okna od południa, to mają za mało słońca, bo dni są krótsze, a później za długo są w pojemnikach bez przesadzania. Po 6 czy 8 tygodniach pomidorom zaczyna brakować pokarmu i warunków, więc też się wyciągają. Tak więc już wiesz, że odpowiednia ilość słońca i ciepła są bardzo ważne dla pomidorów. Zapamiętaj więc te dwa terminy siania pomidorów gruntowych. 15 marca, jeśli masz ogrzewane tunele, albo koniec marca, jeśli pomidory sadzić do gruntu. Pomidory do gruntu wysadza się w drugiej połowie maja, po tak zwanej zimnej zośce i zimnych ogrodnikach. Można ryzykować i sadzić pomidory do gruntu wcześniej, ale trzeba się liczyć z tym, że przymrozki mogą zniszczyć sadzonki. Kiedy siać już wiesz. A jak siać pomidory? Możesz je siać od razu do takich pojemników. Wtedy każde nasionko ma odpowiednio dużo miejsca do wzrostu. Możesz też najpierw podkiełkować nasiona, na przykład na ręczniku papierowym, i sadzić już takie, które mają dwa listki. Wtedy wiesz, że nie zmarnujesz miejsca w takim pojemniku na nasionka, które nie wzejdą. Ziemię do siewu można kupić w każdym ogrodniczym sklepie. Natomiast wymieszanie jej z czystym piaskiem przynosi zdaniem wielu ogrodników lepsze efekty. Ziemia do wysiewu powinna być lekko wilgotna i najlepiej ją zraszać wodą z butelki ze sprayem niż podlewać. Podlewana się zbije i będzie twarda. Kiedy nasionka wzejdą i pomidory będą już miały nie tylko pierwsze dwa listki, ale już i liście właściwe, czyli te charakterystyczne z ząbkami, wtedy należy przesadzić je do nowych, większych pojemników czy doniczek. Natomiast przed sadzeniem pomidorów do gruntu należy je hartować. Stopniowo zmniejszać temperaturę i ograniczać podlewanie. Można to robić, wystawiając sadzonki na dzień na zewnątrz, a potem i na noc. Wtedy po wysadzeniu do gruntu nie przeżyją takiego szoku, tylko od razu będą prawidłowo rosnąć. Pamiętaj więc o tych zasadach, a uprawa pomidorów okaże się wyjątkowo łatwa.